Cześć, witam Was na naszym kanale. Dzisiaj temat, co noszę w teren. Dzisiaj temat poncza. Dlaczego go używam? Oczywiście nie używam tarpa. Nie mam, tak naprawdę nie jest mi do niczego potrzebny. Zastępuje mi to poncho. Zapraszam na materiał. Oglądajcie. Tak jak mówiłem na wstępie, chciałbym poruszyć temat poncza, którego noszę w teren. Zastępuje on mi tak naprawdę tarpa, divibaga i może posłużyć też jako wór transportowy. Recenzja, ale najpierw rozpalę ognisko, bo jest bardzo zimno. Tak jak widzieliście, rozpalenie ognia zimą wcale nie jest takie proste. Dlatego polecałbym każdemu niewprawionemu zaopatrzyć się po prostu w domu w taką hubkę, przygotować sobie drobne kawałeczki drewna, wystrugać wiórki, które pozwolą Ci rozpalić ogień. W lesie oczywiście znajdziecie pełno powalonych drzew suchych, nawet takie wystające z ziemi, uwierzcie mi, zimą w środku będą suche. Nadadzą nam się fajnie do ogniska, dadzą duży płomień i przede wszystkim ciepło.
Tak jak mówiłem na początku, nie używam tarpa, noszę poncho. Ono zastępuje tak naprawdę mi tarpa, okrycie wierzchnie przeciwdeszczowe. Może mi posłużyć jako divvy bag, gdzie mogę włożyć śpiwór i będzie chroniło mnie też przed wilgocią, deszczem. Mogę też zastosować go jako wór transportowy. Oczywiście każde poncho jest lekko podgumowane, co tworzy powłokę przeciwdeszczową, dodatkowo wyposażone w kaptur, czego nie mamy w tarpie. Tą zaletą mogę łączyć te poncza. One są spinane na zatrzaski, gdzie po spięciu dwóch takich poncz uzyskam bardzo fajne, pokaźne schronienie, które uchroni mnie przed deszczem, czy też przed wiatrem. Ewentualnie mogę połączyć obydwa i zbudować namiot. Spokojnie zmieszczą się dwie osoby. Za chwilę zacznę przygotowywać te poncza, pokażę Wam zastosowanie. Większość z Was pewnie ma i używa. Chciałbym Wam pokazać. Otrzymałem od mojego przyjaciela Wikinga z kanału Welcome to the Forest takie dwie fajne naszywki. Jedna jest drewniana, wypalana, druga jest materiałowa do przyczepienia. Oczywiście one znajdą zastosowanie u mnie. Ta pójdzie na torbę typu Patrol Pack, a ta znajdzie inne zastosowanie. Dzięki przyjacielu przy Andrzejowych kiełbaskach. Zapraszam Cię oczywiście na kiełbachę Andrzejową i do zobaczenia w terenie. W ponczach oczywiście jest to wszystko fajne, że po prostu one uchronią nas przed deszczem i też przed wiatrem. Pozwoli nam zbudować tarp bądź namiot. Większość poncz jest wyposażona w takie oczka, które ułatwi nam mocowanie do ziemi, zawiązywanie linki i mocowanie też do drzewa. Ja tu rozwiesiłem linę. Po prostu mógłbym teraz połączyć te dwa poncza. One są wyposażone przeważnie wszystkie w zatrzaski. Spinać, co pozwoli nam uzyskać większą powierzchnię do zakrycia. Ja je teraz dwie rozłożę i zobaczymy, jaka będzie powierzchnia. Pierwsze poncho, jak widać, wymiarowo około 1,10 m szerokości na jakieś 2 metry. 2 metry, może 2 metry z hakiem. To poncho jest troszkę mniejsze, minimalnie.
To poncho jest troszkę mniejsze, bo to jest wersja myśliwska, że po prostu sięgała nam nie za kolana, tylko troszkę wyżej, że po prostu maszerując po krzakach, po lesie nie zaczepiać, nie przewrócić się przez nie. Oczywiście fajne rozwiązanie też dla osób młodszych, troszkę mniejsze. Założę teraz to poncho na siebie, zobaczycie, jak to wygląda. Słuchajcie, nawet klękając, sięga mi fajnie do ziemi. Mogę przykucnąć. Woda będzie spływać poza obręb mój. Oczywiście, tak jak mówiłem, to poncho jest krótsze, wyżej kolan, żeby po prostu nie utrudniać nam marszu. Dodatkowo poncho, przeważnie wszystkie poncza z tyłu są trochę dłuższe, żeby po prostu można było włożyć pod nie plecak, przykryć i też będzie ochroniony przed deszczem. Teraz drugie poncho, to jest troszkę większe. Oczywiście każde poncho wyposażone w kaptur, co zabezpieczy nas przed deszczem, wiatrem i też zimnem. Oczywiście niektóre poncza, jak się przyjrzycie, są wyposażone w kratkę typu ripstop, co po prostu ta kratka zabezpiecza materiał i wzmacnia go też przed rozdarciem. Zastosowanie właśnie tej kratki w różnych elementach umundurowania pozwoliło po prostu na lepsze i dłuższe użytkowanie danej rzeczy. Jak możecie zobaczyć, to poncho jest dłuższe, sięga mi za kolana. Oczywiście każde poncho jest podgumowane i posłuży nam też jako izolacja od podłoża, żeby rozłożyć nasz sprzęt, ekwipunek, ewentualnie jako pokrowiec na śpiwór, co sprawi, że będzie bardziej wodoszczelny. Także na tyle z poncza. Dlaczego nie używam tarpa? Dlatego, że tak naprawdę nie jest on mi potrzebny. Zastępuje mi to poncho, jedno albo drugie. Ewentualnie zabieram dwa w teren. Także ocencie sami. Trzymajcie się. Do zobaczenia w terenie. Cześć.